To menażerio takie. Nie ma sprawy.
W wytwornym londyńskim hotelu zatrzymują się jednocześnie nietuzinkowi goście. Rozhisteryzowana gwiazda telewizyjna, prowincjuszka, która zgubiła męża i pechowy wielbiciel tenisa. Ludzkie przywary i słabości w krzywym zwierciadle Neila Simona. Goście Grosvenor House. 5 stycznia o 22:30 w Polsacie 2.
Luz Maria i Alvaro to dwa świetne seriale, które z pewnością zainteresują całą rodzinę. Luz Maria to romantyczna kostiumowa opowieść o Mirabel, pięknej, ale biednej dziewczynie, która szuka szczęścia w wielkim mieście. W Polsacie od poniedziałku do piątku o 17:45. W naszym noworocznym konkursie mamy bardzo prestiżową nagrodę, która z pewnością zainspiruje wyjazdy we dwoje w nowym 2000 roku. Wyposażoną w ABS, poduszkę powietrzną dla kierowcy i pasażera, wspomaganie kierownicy, elektryczne szyby i centralny zamek. Oprócz samochodu wygrają Państwo kuchenkę, lodówkę i pralkę marki Amica. Zadzwoń 0776 791 i odpowiedz na pytanie, ile dni